Siemano moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony diabelski Jupiter i dzisiaj zerkniemy sobie, jak ten cały Major Update wygląda już bezpośrednio w grze. Także nie przedłużając, ja jestem Dukat, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny materiał z Diablo Immortal. No dobra, zacznijmy sobie może od tego, że wraz z tym update'em do gry wróciły stare, nowe poziomy trudności, czyli znów możemy grać na poziomie trudności Inferno 4, następnie 5 i 6. Tak jak widzicie, każdy z tych poziomów trudności ma przypisane poziomy mistrzostwa, które są do niego adekwatne i na którym możemy odblokować jak gdyby pełnię tego poziomu oraz zalecany współczynnik bojowy, czyli to nic nowego. Zapewne większość z Was, no tak jak i ja, nawet jeszcze przed osiągnięciem tego 600 poziomu mistrzostwa ma już ten współczynnik bojowy zalecany dla poziomu Inferno 4, więc tutaj polecam od razu przełączyć się na ten poziom trudności, a tylko po to, żeby móc sobie trochę farmić takich tych itemów już na ten poziom 600, żeby w momencie, kiedy wbijemy ten poziom 600, no to po prostu uzyskać taki skok fajny, mam nadzieję fajny skok współczynnika bojowego. Oczywiście wraz z tymi itemami zbieramy kwiatki do rytuału oczyszczenia, zbieramy tajemnicze legendarne przedmioty, tajemnicze przedmioty z zestawu, można zbierać również te skrzynie tajemniczego wyposażenia, no i to wszystko otwieramy, używamy dopiero po osiągnięciu tego 600 poziomu trudności. Kolejnym dodanym elementem jest oczywiście nowa strefa, czyli ta korona świata, która ma być największą dostępną strefą w grze. No faktycznie wygląda dość pokaźnie. I wraz z tym oczywiście mamy nowy quest fabularny, który kończy się walką z Diablo. Co do samej walki z Diablo, no to tutaj otrzymałem od Was informację, że często gęsto w Waszych przypadkach była ona zbugowana i nie dało się tego bossa pokonać. No ja akurat pokonałem go zarówno w fabule, jak i później w tym wyzwaniu bossa Diablo bez większego problemu. I tu, i tu za pierwszym razem. To, co mnie zaskoczyło, to co prawda było to, że w momencie, kiedy zbiłem już tego bossa do zera, on tam miał chyba w okolicach 150 milionów punktów życia, no to po prostu jak gdyby odrodził się i musiałem z nim walczyć jeszcze raz. Natomiast dokładnie to samo działo się i w questie fabularnym, i później w tym wyzwaniu bossa, więc sądzę, że jest to taka mechanika tego trybu gry, tego bossa. Ale z tego, co mi pisaliście, to zdarzały się takie przypadki, że ten boss się wam odradzał i odradzał i odradzał, no i nie mogliście go tak naprawdę ubić.
Nie mam pojęcia, co z tym zrobić. Czy chodzi o to, że zajmowało wam to za dużo czasu, czy faktycznie był to jakiś bug w grze. Jedyne, co mogę polecić, jeżeli jest to dla was za trudny boss do ubicia na chwilę obecną, no to zmniejszcie sobie po prostu poziom trudności, na którym gracie. Nie wiem, od jakiego poziomu trudności można walczyć z Diablo, czy jest to poziom normalny, czy któreś piekło, czy któreś inferno, no ale niekoniecznie trzeba go bić na tym najwyższym poziomie trudności. Najważniejsze jest to, żeby go ubić przynajmniej w fabule, zakończyć ten quest, tą linię fabularną i wtedy można ruszać dalej. Tak jak widzieliście, ukończyłem już to wyzwanie bossa. Za pierwszym razem dropnęły mi tutaj te wszystkie dostępne nagrody. No i teraz jakbym chciał wejść kolejny raz, to wyskakuje informacja, że już osiągnąłem w tym tygodniu maksymalną liczbę nagród i czy chcę kontynuować. Czyli wychodzi na to, że jak raz się ubije na tydzień tego bossa, to to jest wystarczające, nie ma sensu bić go częściej, no a przynajmniej ja to tak rozumiem. Co do samej linii fabularnej i błędów w grze, to ja na przykład miałem problem z użyciem oka Albrechta. Po prostu jak grałem na telefonie, na smartfonie i pojawiała mi się tutaj ta ikonka do użycia tego oka, no to nieważne ile razy ją kliknąłem, nic się nie działo, stałem w miejscu, próbowałem to robić na jednym telefonie, na drugim, na trzecim, nie miało to żadnego znaczenia, nie pomagała ta łatka ze sklepu Play, bo jeżeli komuś z Was jeszcze gra działa w miarę niestabilnie na smartfonie, to polecam wejść do sklepu Play i ściągnąć tą aktualizację, ona zajmuje 2,4 GB, no i zdecydowanie poprawia stabilność i optymalizację, o ile można mówić o optymalizacji w Diablo, no bardziej stabilność i taką pewność, płynność działania gry. I generalnie dopiero w momencie, wracamy do tematu, bo ja już odjechałem, dopiero w momencie, kiedy zagrałem, usiadłem na peceta, to dopiero wtedy mogłem użyć tego oka, no i już dalej pójść z linią fabularną, a tak to stałem w miejscu. Także taki błąd ja miałem, z samym Diablo nie miałem żadnego problemu. Tak jak było to zapowiedziane, do gry zostały dodane również trzy nowe legendarne klejnoty, o których już sporo mówiłem. I wraz z tym złotym firmamentem mamy możliwość modyfikacji tej częstotliwości wypadania tych klejnotów. Także jeżeli sobie tą częstotliwość aktywujemy, tutaj można wybrać jeszcze pulę dodatkowych pięciogwiazdkowych klejnotów, żeby no, zmodyfikować tą pulę, to wtedy jeżeli z pradawnej szczeliny wypadnie nam pięciogwiazdkowy legendarny klejnot, to będzie 50% szans na to, że będzie to właśnie ten złoty firmament. No ja póki co nie zamierzam jakoś walczyć, farmić tego klejnotu, uważam, że nie pasują do mojego buildu. Natomiast jeżeli chcielibyście, żebym przetestował tą pulę, tą zmodyfikowaną pulę wyboru częstotliwości wypadania legendarnych klejnotów, no to oczywiście dajcie znać, wtedy na pewno nagram z tego jakiś materiał.
Kolejną nowością są podziemia wyzwań, czyli takie trudniejsze wersje standardowych podziemi. Uważam, że jest to całkiem fajna zmiana. Faktycznie są nieco cięższe do zrobienia, ale nagrody, które z nich wypadają, no ja mam przynajmniej takie wrażenie, że leci z nich więcej itemów legendarnych i zestawowych. W zależności od tego, jakie modyfikatory nam się wylosują na początku, bo do każdych podziemi, tych podziemi wyzwań zostają dodane maksymalnie dwa modyfikatory, czyli mamy albo jeden, albo dwa. I w zależności od tego, jakie te modyfikatory się trafią, no to to podziemie może być łatwiejsze albo trudniejsze. Ja dzisiaj pofarmiłem trochę na Marii w tej opcji właśnie podziemi wyzwań. No i tak jak mówię, mam wrażenie, że drop rate legendarnych i zestawowych przedmiotów jest w nich nieco większy. Skoro jesteśmy już przy podziemiach, to chciałbym Wam jeszcze pokazać rzecz, której się trochę naszukałem w grze, bo była opisana jako feature update, a chodzi konkretnie o tych licznik dziennych normalnych klejnotów. Szukałem tego w różnych zakładkach menu, nigdzie tego nie było. A co się okazało? Żeby sprawdzić, jak w naszym przypadku wygląda ten licznik, musimy po prostu być w czteroosobowej grupie i wtedy, kiedy tu przy awatarze klikniemy sobie ikonkę normalnych klejnotów, mamy taką lupkę i wtedy tu na dole mamy napisane, ile dzisiaj otrzymaliśmy klejnotów. Nie bardzo rozumiem tutaj tą ilość możliwą do zdobycia, ten limit, bo tu mamy oczywiście teraz jakiś dialog. Tu mamy zdobądź do 12 nieprzypisanych klejnotów dziennie. Wszelkie następne będą przypisane. Można zebrać maksymalnie 36 klejnotów dziennie, czyli rozumiem, że co 12 nieprzypisanych i 24 przypisane dziennie? Czy to się jakoś kumuluje z kilku dni? No nie bardzo jestem w stanie to zrozumieć. Nie znalazłem na to odpowiedzi. Jeżeli macie jakiś pomysł, to oczywiście dajcie znać. Ja teraz na szybko tutaj zrobię te podziemie, żeby ludzi nie zostawić na lodzie po prostu i zaraz wracamy z kolejnym elementem Major Update'u. Oczywiście wraz z dodaniem nowych poziomów trudności mamy nowych bossów Piekielnego Relikwiarza. No ja akurat nie mogę podejrzeć następnych, tylko mam tego pierwszego Wogmarika, bo oczywiście nie mam odblokowanych kolejnych poziomów trudności. No i tak jak wspominałem wcześniej, zresetowane zostały turnieje. Teraz mamy dostępne turnieje Inferno 4, 5 oraz 6. Jeżeli ktoś nie ukończył tych wcześniejszych, ja nie ukończyłem na przykład turnieju Inferno 3, no to tamte nagrody przepadły.
Co do samego piekielnego relikwiarza, to możemy tutaj zobaczyć też taką zmianę, że zniknęła nam jego ikonka z tego miejsca w menu i pojawiło się tutaj coś takiego jak ścieżka poszukiwacza. I ścieżka poszukiwacza jest takim featurem, który w tej chwili łączy w sobie rodową tablicę, która tu została wyjęta z oddziału, ulepszanie wyposażenia oraz piekielny relikwiarz. I te trzy elementy, tutaj mamy te takie punkty, ich rangę, którą tutaj gra wyliczyła na podstawie naszych dotychczasowych osiągnięć. Te trzy wyniki tych trzech elementów sumują się na ten cały współczynnik poszukiwacza, współczynnik bojowy. Czy to nie jest do końca współczynnik bojowy, no współczynnik poszukiwacza. I wraz z rozwojem tych elementów wbijamy ten współczynnik coraz większy i możemy dzięki temu odbierać kolejne takie nagrody za kroki milowe, które po prostu zawierają w sobie materiały niezbędne do ulepszeń. Tutaj na samym początku, jak tylko się zalogowaliście, no to pewnie zauważyliście, że było tych skrzynek do odbioru już całkiem sporo i zawierały one mnóstwo tych materiałów do ulepszeń. Tak jak widzicie, ja dzięki temu wbiłem wszystkie moje itemy na poziom 25, dwa nawet na 26, więc to był bardzo duży skok jakościowy w tym wypadku. Natomiast należy przy tym pamiętać, że obecnie już ulepszanie tych itemów nie zwiększa nam bezpośrednio współczynnika bojowego, tylko właśnie współczynnik poszukiwacza. I dopiero wynik tego współczynnika poszukiwacza wpływa bezpośrednio na nasz współczynnik bojowy. Co do rodowej tablicy, to w tej chwili te punkty aktywności, które zdobywamy wykonując wszelakie aktywności w grze, automatycznie są tutaj rozdzielane w momencie, kiedy zbierzemy 300 tych punktów. I co ciekawe, tutaj była fajna zmiana, bo wcześniej, żeby zdobywać te punkty aktywności, no trzeba było robić oczyszczanie głębin czy obronę Cyrangaru, takie aktywności oddziałowe, albo też no, piekielny relikwiarz i podziemia z członkami oddziału. Obecnie tak naprawdę każda aktywność, którą wykonujemy w grze, zapewnia nam punkty oddziału. No, punkty aktywności, to nie są już punkty oddziału. Te punkty do rodowej tablicy. I w patch notesach było napisane, że żeby zdobywać te punkty, no trzeba będzie robić te aktywności z innymi członkami naszego klanu, ze znajomymi albo z członkami oddziału. Ja tak naprawdę większość z tych rzeczy robiłem solo. Tak jak widzicie, no losowe podziemia, no to z randomami, pradawną szczelinę robiłem solo, no tam już dużo poodbierałem tych punktów i za każdym razem jakieś te punkciki wpadają. Należy tylko tu zwrócić uwagę na to, Że to nie jest tak, że jak odbierzecie sobie z kodeksu te 300 punktów, to one tu bezpośrednio trafią i macie 300 punktów, macie wzrost tutaj tych atrybutów tablicy, tylko ten współczynnik jest konwertowany względem współczynnika poszukiwacza serwera. Czyli ja obecnie mam współczynnik poszukiwacza na poziomie 1617, współczynnik poszukiwacza serwera, tak jak widzicie, jest na poziomie 1500 i mam tutaj konwersję 25%, czyli za każde 100 zdobytych punktów przeze mnie na to konto tutaj trafi jedynie 25 punktów, 25%. No ale w miarę ich zbierania automatycznie zostaną one tutaj rozłożone. Podobno nie ma żadnego w tej chwili tygodniowego limitu na te punkty, tylko no właśnie im więcej tych punktów zdobędziemy, im ten współczynnik, nasz współczynnik będzie wyższy, tym większy, a raczej mniejszy będzie też współczynnik konwersji, czyli po prostu no, w mniejszym stopniu będą się one przekładały na wzrost wartości tablicy. Tak samo sprawa się ma oczywiście, jeżeli chodzi o ulepszanie piekielnego relikwiarza, czyli wbijanie poziomu piekielnego relikwiarza, ulepszanie wyposażenia. Wszystkie te elementy sumują się na ten współczynnik poszukiwacza i to dopiero bezpośrednio wpływa na nasz współczynnik bojowy. No bez zmian zostało jedynie to, że każdy przedmiot ma swoją określoną wartość współczynnika bojowego, która jest już niezmienna. Jeżeli jesteśmy już przy tych przedmiotach legendarnych i przedmiotach zestawowych, to w patchnotesach była opisana taka fajna opcja, której ja niestety nie mam dostępnej. Po angielsku nazywało się to Enchant i jest to jedna z usług u Kowala, która tu się powinna pojawić i pozwala ona na zmianę jednego atrybutu bonusowego przedmiotu, tego atrybutu magicznego. Natomiast będzie ona aktywna podobno dopiero w momencie, kiedy wszystkie 8 legendarnych przedmiotów wbijecie na maksymalną 30 rangę, to wtedy dopiero ta usługa pojawi się u Kowala. Co ciekawe, z patchnotesów wynikało, że będziemy mogli zmieniać jedynie te atrybuty magiczne przedmiotów legendarnych, ale z tego, co widziałem na YouTubie, chyba w wideo Apoliona, to zmieniać również możemy atrybuty magiczne przedmiotów zestawowych. No i to daje bardzo fajne pole manewru do zrobienia sobie całkiem fajnego buildu. Nie będzie trzeba w kółko losować tych przedmiotów zestawowych, żeby tutaj trafić te fajne atrybuty magiczne, tylko wystarczy, że wylosujemy sobie taki, powiedzmy, przedmiot z trzema slotami na te normalne klejnoty i jeżeli nie będzie nam tu któryś z atrybutów odpowiadał, to będzie go można wylosować jeszcze raz Co jeszcze było fajne, to to, że jeżeli dobrze pamiętam, jak to wyglądało u Apolliona, w momencie, kiedy on enchantował ten przedmiot, to wybierał sobie do wymiany jeden atrybut magiczny. Oczywiście kosztowało to jakieś surowce w postaci, jeżeli dobrze kojarzę, kosztowało to chyba faktycznie płynne odłamki, urzekający pył i złom, czyli tak jakbyśmy ulepszali przedmioty, ale do wyboru mieliśmy wtedy aż dwa nowe te atrybuty magiczne, bonusowe.
Be safe, all right?
No mi jeszcze trochę zostało do wbicia do tego 30 poziomu, żeby to sprawdzić w praktyce, ale jeżeli u Was już to tak działa, to oczywiście dajcie znać w komentarzu, czy faktycznie tak to działa, jak powiedziałem.
I see.
Przejdźmy sobie teraz może do legendarnych klejnotów.
Please come again.
I tutaj no dla mnie największą zmianą jest to, że możemy sobie teraz ekstraktować moc nie tylko z klejnotów pięciogwiazdkowych, ale także z jedno- i dwugwiazdkowych.
Oh, hello.
I tak jak widzicie, ja tu akurat mam odłamek niestabilności na randze piątej. Jak chcę pozyskać z niego moc, klikam pozyskanie mocy, pyk. Klejnot stanie się nieaktywny, tak jak miało to miejsce w przypadku pięciogwiazdkowych, a ja dostanę po prostu 65, akurat w tym przypadku 65 sztuk Gem Poweru. Jeżeli będę chciał go nasycić z powrotem, no to po prostu wybieram tą potrzebną ilość tego Gem Poweru i jest z powrotem aktywny. Dla mnie mega zmiana, jeżeli chodzi o testowanie i zmienianie różnych konfiguracji legendarnych klejnotów. Kolejną zmianą jest to, że w tej chwili ulepszać progresywnie można również klejnoty pięciogwiazdkowe już od rangi czwartej. Ja akurat nie mam takiego klejnotu, myślę, że będę w stanie to przetestować w momencie, kiedy będę robił chociażby ten burzowy skarbiec, to wtedy zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Podobno też od czwartej rangi działa rezonowanie, możliwość włożenia klejnotów rezonujących. No a co za tym idzie, pewnie będzie to powiązane z przebudzeniem przedmiotu, czyli domniemam, że już klejnot rangi czwartej, nie wiem czy tylko pięciogwiazdkowy, czy również inne, ale zakładam, że pięciogwiazdkowy, będzie mógł aktywować przebudzenie przedmiotu.
Nothing else I can help you with?
Dalej dość spore zmiany mamy, jeżeli chodzi o chowańce. I tutaj na pewno będzie osobny materiał, bo naprawdę te zmiany są bardzo daleko idące na różnych płaszczyznach. Natomiast dzisiaj chciałem powiedzieć o ekspedycjach chowańców, czyli o tej możliwości wysłania chowańca do wykonania różnych zadań i po prostu pasywnie one te zadania robią, nieważne czy jesteśmy w grze czy nie, to robią za nas czy to kontrakty, czy azyl, czy przeklęte wieże.
Welcome to my own little slice of the wild.
Ja akurat tutaj mam do odbioru nagrody z kontraktu, które wykonały mi te chowańce.
Więc tak jak widzicie, wpadło tutaj jakieś tam itemy, trochę złota, trochę doświadczenia, trochę materiałów. Żeby skorzystać z tej opcji, no to musimy przyjść do Nisy, zarówno żeby odebrać nagrodę, jak i wysłać chowańców. No i wybieramy sobie, co ma zrobić ten chowaniec, te chowańce, bo tak jak zobaczycie, jeżeli wyślę jednego akurat tutaj do wieży, no to wróci za 6 godzin, 2 to za 3 godziny, 3 to za 2 godziny i 4 za godzinę 30. I tutaj nie ma znaczenia, jakiej jakości będzie to chowaniec. Zarówno, znaczy no nie mam tu akurat legendarnego, ale tak, żółty jest, zajmie mu to 6 godzin, niebieskiemu też to zajmie 6 godzin. Ja wyślę wszystkie 4, niech idą, szybciej wrócą. I tutaj, tak jak widzicie, za godzinę i 30 minut muszę wrócić do Nisy, żeby odebrać nagrody. Tutaj dostanę wtedy, w momencie kiedy one skończą, to będzie tutaj ikonka takiej skrzyneczki, ale żeby odebrać te nagrody i tak trzeba przyjść do Nisy. Nie musimy być w tym czasie w grze, możemy się wylogować. Chowańce i tak odwalą za nas czarną robotę. Co do zmian in minus, jeszcze jeżeli chodzi o chowańce, to powiem tylko tak na krótko, że obecnie na markecie będzie można wystawić, czy tam już można wystawić, tylko chowańce wynaturzone. Wszystkie chowańce zwykłe są automatycznie przypisane do postaci i zlikwidowano opcję zespolenia. Mamy w tej chwili tylko możliwość przemiany tych chowańców, czyli ten film, w którym nagrywałem, w którym pokazywałem, jak zrobić sobie wymarzonego zwykłego chowańca, mając stuprocentową kontrolę nad tym, jakiej będzie jakości, jakie będzie miał umiejętności, no jest już po prostu nieaktualny. Zostaje nam tylko i wyłącznie przemiana, czyli tak naprawdę losowanie. Ale co do samych chowańców, to na pewno poświęcę im przynajmniej jeden, a myślę, że niekoniecznie jeden, a nawet więcej osobnych materiałów. No i moi drodzy, montując film zorientowałem się, że pominąłem jedną dość ważną kwestię, a mianowicie do gry zostało również dodane nowe drzewko mistrzostwa o nazwie Pogrom, o polskiej nazwie Pogrom. Ja omawiałem te umiejętności z tych przetłumaczonych patch notesów, ale nie było tam napisane, że żeby odblokować to drzewko, trzeba będzie osiągnąć poziom 600, czyli poziom wymagany dla Inferno 4. No i wspomnę tylko, że drzewko to jak każde inne możemy podzielić na takie trzy strefy, trzy różne rodzaje umiejętności. No i pierwsza z tych części dotyczy obrażeń ciągłych, czyli mogą z tego korzystać, będzie to najlepsze dla wszystkich buildów bazujących na dotsach i na zadawaniu obrażeń ciągłych.
Druga część dotyczy ataku podstawowego, zwiększania szybkości tego ataku, zwiększania obrażeń od tego ataku, więc będzie całkiem fajna, uważam, przynajmniej do wypróbowania dla wszystkich klas i buildów bazujących na ataku podstawowym. A trzecia część jest taką częścią taką defensywną, która po prostu zwiększa skuteczność osłon wszystkich tarcz, które nakładamy, czy to na siebie, czy na naszych sojuszników, zwiększa ich skuteczność oraz czas działania. Wraz z tym drzewkiem zostały dodane również trzy nowe legendarne umiejętności. I chyba na temat tych legendarnych umiejętności to ja jeszcze nie nagrywałem żadnego materiału, także wspomnę teraz tylko tak pokrótce, że te trzy nowe umiejętności to przeciążanie, tutaj macie opis, porażająca bariera oraz oswobodzenie śmierci. Myślę, że na temat tych wszystkich legendarnych umiejętności trzeba będzie nagrać jakiś osobny materiał, omówić je po kolei, wytłumaczyć, która w jakim elemencie gry, na jakim etapie gry wydaje się najlepsza, do jakich aktywności. Podobnie jak z tym nowym drzewkiem Pogrom, te trzy nowe legendarne umiejętności odblokowują się również na 600 poziomie mistrzostwa. Sądzę, że w momencie, kiedy wbiję ten 600 poziom, tak jak widzicie, dzisiaj już mam 599, no to wtedy sobie przetestujemy te umiejętności, przetestujemy to nowe drzewko, ja zobaczę, jakie tam ciekawe konfiguracje uda się z tego zmajstrować. Ciekaw jestem, czy uda mi się osiągnąć lepszy DPS i zadawane obrażenia od mojego ulubionego drzewka miotacza. A ponieważ moja klasa i mój build bazuje zarówno na ataku podstawowym, jak i na tych obrażeniach ciągłych, no to zobaczę, porównamy sobie, czy po prostu fajniej i lepiej będzie wybrać całą taką tą grupę umiejętności, czy może jakoś je przemieszać ze sobą. No, ciekaw jestem rezultatów, zobaczymy to już niedługo. No i moi drodzy, jeżeli chodzi o takie kluczowe zmiany wynikające z tego Major Update'u, to myślę, że powiedziałem o wszystkim. Jeżeli o czymś nie powiedziałem, to dajcie znać w komentarzach. Nagram wtedy dodatkowy materiał, drugi materiał dotyczący tego update'u. Co do chowańców, to tak jak wspomniałem, będą osobne materiały, bo jest to temat bardzo złożony. Jeżeli chodzi o moją opinię, to uważam, że jest to całkiem udany update. Oczywiście no, był bardzo duży hype na niego, na tą walkę z Diablo, na te różne feature update'y, te quality of life. No niektóre są fajne, inne mniej fajne, ale do wszystkiego trzeba się przyzwyczaić. Jeżeli o mnie chodzi, uważam ten update na plus. W jednym z kolejnych materiałów, jak tylko wbiję poziom 600, no to oczywiście zobaczymy, jak będzie wyglądał mój współczynnik bojowy po odebraniu tych itemów, o których Wam mówiłem, po zrobieniu tych rytuałów oczyszczenia.
A jeżeli chcecie, żeby jeszcze jakiś temat poruszyć dogłębniej i o czymś powiedzieć dokładniej, to również dajcie znać w komentarzach. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy taki ogólny, pogadankowy, przeglądowy materiał, to ja gorąco zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale. A na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.